Ogłoszenie dla domów modlitwy imienia świętego Jana Pawła drugiego. Podajemy do wiadomości fakt, z powodu braku chust i wizytówek. Osoby, które już dokonały zamówienia, jeszcze nie otrzymały przesyłek. Prosimy o cierpliwość, a także o modlitwę. Niestety jest wiele przeszkód, aby w płynnym i systematycznym trybie realizować przesyłki. Rozumiemy, że święte atrybuty są bardzo potrzebne i pilnie oczekiwane, ale zaistniała przerwa w dostawie nam Bożych pomocy. Teraz będą drukowane, potem pojadą do wyznaczonego kapłana do poświęcenia, a gdy dotrą pod mój adres, postaramy się nadrobić zaległości i wysyłki do Was pod wskazany adres. Obecnie prosimy wstrzymać się z zamówieniami, będzie następne ogłoszenie o wznowieniu przesyłek, a teraz prosimy o modlitwę, prośbę, aby akcja ratunkowa zabezpieczająca dzieci Boże była błogosławiona i ochroniona przed atakami ciemnych szkodliwych mocy. Dobrze byłoby też zwrócić się do pracowników waszych placówek pocztowych z informacją, że oczekujecie na przesyłkę, aby nie dokonywali zwrotów, które są przykre dla adresata i odbiorcy. Dziękujemy za wysłuchanie i w spokoju oczekiwanie. Halina Maria. Domy Modlitwy imienia świętego Jana Pawła drugiego.